O, szczerze mówiąc, że trudno coś na pierwszym miejscu tutaj wysunąć, bo wszystkie są dość blamażowate, jeśli mogę je tak <laughs> określić.
No to prawda, że ja też miałbym kłopot, tak.
No ale może ja się... Może powiem jednak o tym, co mnie najbardziej zbulwersowało. Nielegalne antyimigranckie banery w Nowym Sączu. Kresowiakom tak, imigrantom nie. To, co mnie najbardziej w tym haśle, które zresztą jest również powielane na wielu forach internetowych, na Facebooku, najbardziej co mnie bulwersuje, to przeciwstawianie imigrantów również z krajów afrykańskich czy z krajów azjatyckich Kresowiakom. Tak jakby jednym i drugim nie należała się nasza pomoc. Tak jakby ten Polak czy potomek Polaków mieszkający w Kazachstanie był w jakimś sensie lepszy od tego czarnoskórego młodego człowieka czy młodej kobiety z dzieckiem, która prześladowana opuszcza swój rodzinny dom, tak jak kiedyś rodzice tego Kresowiaka wyrzucani z własnego domu i jedzie gdzieś na poniewierkę, szukając lepszego losu dla siebie i dla swoich dzieci, a czasami nie tyle szukając lepszego losu, co po prostu uciekając przed bezpośrednim zagrożeniem życia, jak ci, którzy uciekają na przykład z Syrii. Więc przeciwstawianie jednych i drugich wydaje mi się być ogromnym nadużyciem i jakimś dziwnym sposobem myślenia. Nie sądzę, żeby ci kiedyś wyrzucani właśnie z własnych domów kresowiacy zgodziliby się z takim postawieniem sprawy. Już nie mówiąc o tym, że Nowy Sącz, miejsce, gdzie religia katolicka jest wyznawana w każdym domu. Wydaje się, że ta historia o Samarytaninie jakoś, nie wiem, może zbyt rzadko jest czytana w nowosądeckich kościołach, no ale chyba każdy ma Biblię w domu w Nowym Sączu i może by przeczytał i też zastanowił się nad tym, że w tej Ewangelii Pan Jezus nie pomaga swojemu współziomkowi, dobremu, rannemu Żydowi, pozostawionemu gdzieś tam na poboczu, tylko pomaga właśnie komuś, kto jest zupełnie jakby z innej etnicznej bajki.
Może trzeba by sobie ją odświeżyć. Mhm. No tam prawdę mówiąc, to też nie Pan Jezus udziela tej pomocy, ale to już nie ma znaczenia.